Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Prakero i zapraszam na czwarty odcinek z naszej serii w grze UFC 4, gdzie gramy Marcinem Różalem Różalskim. Ostatni pojedynek wygraliśmy przez piękny knockout po prawym cepie na łeb. <laughs> Ale niestety uznaliśmy pomniejszego urazu kontuzję nogi. Mamy 3 miesiące na regenerację. Także tutaj sobie weźmiemy symulację tego leczenia i zobaczymy, jaki przeciwnik nam się trafi w kolejnym pojedynku. Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, dodawania łapek w górę, do komentowania moich filmów i oczywiście nie zapomnijcie kliknąć dzwona, żeby nie pominąć żadnych nowych materiałów na moim kanale. A teraz przechodzimy do oferty walki i patrzymy, na kogo trafimy w tym pojedynku. Zobaczmy, jest to Jacob Alvarado. To już trochę lepszy przeciwnik. 8 wygranych, tylko jedna porażka, prawie 2 metry wzrostu, 120 kg wagi i zasięg 188 cm. No dobrze, potwierdzam tutaj ten pojedynek. 5 tygodni, jeżeli chodzi o obóz treningowy. Ja sobie ten obóz treningowy zrobię sam, a my widzimy się za chwilę tuż przed pojedynkiem. Także zapraszam za momencik. Trening skończony, także możemy przejść do pojedynku, tylko zanim to zrobimy, to tutaj jeszcze mam 67 punktów do rozdania i tu sobie wejdziemy w ewolucję zawodnika i sobie te punkty rozdamy. Tylko, kurde, ciągle nie ten guzik naciskam. Czekajcie. W atrybuty. Czekajcie, co ja tutaj miałem do... A, obrona przed poddaniami. W to miałem sobie ładować, tak? Okej, czyli teraz jeszcze 11 punktów i tą obronę przed poddaniami będziemy mieli na maksa. Te 18 to na razie tam zostawię. Przechodzimy do pojedynku, który nas tutaj interesuje. Z Jacobem Alvarado. I zobaczymy, jak nam pójdzie. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym, że nie zaczynam jakby kariery od szczeblu UFC, tylko od niższej jakby kategorii, jeżeli chodzi o organizację. Co o tym sądzicie? Mi się wydaje, że to jest ok. Z tymi zawodnikami bardziej zbliżonymi do mojego poziomu będę mógł lepiej się nauczyć zapasów, poprawić tę obronę i później jak trafię już do UFC, to wtedy będę mógł się lepiej bronić, bo te zapasy u mnie kulały już w poprzedniej karierze, a tutaj już chciałbym je poprawić. Także Marcin Różalski, 18 lat, początek jego kariery. Kolejny sprawdzian na naszej drodze. Tym razem przeciwnik jest dużo większy niż ten poprzedni. Zobaczymy, jak to się przełoży na walkę. Wow. Jest wielki chłop. Ale ja tutaj też będę się starał. O. Okej. No, już nas tu chce nas tutaj atakować. Czekajcie. To może trochę tutaj go obijemy. Wow.
Okej. Chcesz na bęben, to chodź. O! Masz. Cios za cios. Widzę, że chłop silny, trzeba mu trochę tą kondycję tutaj jednak obniżyć. Tak jest. Pięknie tutaj nam wchodzą te ciosy na korpus, ale nas już zapał do obal. Będzie chciał obalić? Nie, ja się tak łatwo nie dam. Będę mu ten bęben tutaj obijał. Tak jest. Jeszcze raz. Jak dajesz, to bijemy. O, pięknie tutaj już przeciwnik. W pierwszej rundzie zobaczcie, jak dostaje. Tak jest, piękny te. Tutaj lewy na wątrobę i prawy sierp. Wow, wow, wow. Dobra, trzeba uważać. Trochę się tutaj odsłoniłem. Ale... Dobra, to teraz, żeby... O, żeby trochę przeciwnik tutaj się nie zaprogramował na nasze kombinacje, to trochę trzeba tutaj zmienić. Okej. Wow, lewe kopnięcie na wątrobę, to teraz na prawe i lewe. I przeciwnik tutaj w tym momencie już będzie... Czy będzie kończony? Nie, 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 ja nie chcę obalać. Cofaj się bardziej. Wow, piękny lewy na wątrobę. I kolejny. Jeszcze jeden. I koniec, tak! Pięknie. Pięknie, pięknie. Jak widzę, nauka nie poszła w las. Trochę poprawiłem umiejętności i od razu mi lepiej idzie. Jeżeli chodzi tutaj o walkę, szczególnie miałem problem w pierwszej karierze z tymi ciosami na korpus. Zadawałem ich bardzo mało, a tutaj już jednak ten lewy sierpowy na wątrobę tutaj niszczy system. Piękna, łatwa wygrana Marcina Różalskiego, ale to dobrze wróży, bo dzięki temu zobaczycie w tym odcinku dwa pojedynki, a nie jeden. Także piękna tutaj wygrana. Zobaczmy, czy mieliśmy jakieś punkty, znaczy punkty, czy jakieś tam ewolucje ruchów. Nie, nie, nic tam nie weszło, bo szybko przeciwnik został powalony, zniszczony tak naprawdę. Ale musiałem go po tym korpusie bić, bo bił dość mocno. Raz przez to prawie byśmy tutaj dostali łomot, ale na szczęście udało nam się z tego wykaraskać i już dokończyliśmy przeciwnika tak naprawdę, jeśli chodzi o pojedynek. Zobaczcie, tu piękne, piękny ten lewy cios na wątrobę załatwił sprawę. Bardzo niebezpieczny cios, jeżeli ktoś ma duże umiejętności, akurat jeżeli chodzi o te dolne uderzenie, to zadaje to ogromne obrażenia. Te ciosy sierpowe i haki na tułów zadają bardzo duże obrażenia. Bardzo duże. Jestem bardzo ciekaw, jakiego teraz dostaniemy przeciwnika. Czekamy tylko jeszcze chwileczkę. Ok.
No i zobaczmy. Ok, teraz dostaliśmy jakiś... Uwielbiam telefony z dobrymi wieściami. Marcin, masz zaproszenie od Dana White'a. Dana White Contender Series. Znasz zasady. Możesz walczyć od razu na najwyższym poziomie albo nie spieszyć się i zabrać trochę doświadczenia. Wybór należy do ciebie. Tak jak wam mówiłem już w pierwszym odcinku, że ja będę chciał najpierw tutaj zebrać trochę doświadczenia, a później dopiero iść dalej. Także ja odmówię, bo chcę tutaj nabrać doświadczenia i będę dalej tu kontynuował, a robię to tylko dlatego, żeby sprawdzić trochę tą karierę z innej strony. Dostaliśmy kontrakt na 4 pojedynki, zaakceptujemy go. Ok, zaakceptujemy. Po prostu ja chcę, wiecie, trochę te zapasy mieć lepsze, zanim trafię na lepszych zawodników. No i teraz tak, trener do nas. Weszliśmy w to, żeby dotrzeć na sam szczyt, zapisać się w historii sportu, nim na dobre zawiesisz rękawice. Odrzucanie walki i odrywanie i obrywanie zbyt mocno bardzo to utrudni, warto o tym pamiętać. Rozumiem, trenerze, od razu, od teraz będzie już inaczej. No i tyle, rozmowa z trenerem. Dobrze, no i tutaj zobaczmy, kogo dostaniemy, jaką ofertę walki. Mamy 3 pojedynki wygrane. Sprawdźmy ofertę. Dostaliśmy jakiegoś Guilherme Gomeza, już jest 13 w rankingu. 2 metry wzrostu prawie. No dobra, weźmy go. 3 tylko tygodnie walki. Znaczy 3 tygodnie treningu, jeżeli chodzi o obóz. No i co, my widzimy się za chwilę, ja sobie tu zrobię ten trening i zobaczymy się przed walką, także do zobaczenia za momencik. Ok, to trening skończony, także teraz sobie standardowo po treningu każdym wchodzimy w ewolucję zawodnika. Mamy trochę punktów do wydania, ale pokażę wam też moje te atuty jeszcze za chwilę. Tylko tak, teraz czekajcie, bo ja muszę przejść tutaj do grapplingu. Obronę przed poddaniami mamy na maksa, pozycję dolną też na maksa, czyli jak ktoś powali na plecy, to będzie nam dużo łatwiej się bronić. Czekajcie, ofensywa nas nie interesuje, uderzenia też nie na tą chwilę, pozycja dolna. Jeszcze pozycja górna powinna być, czekajcie, pozycję górną powinniśmy jeszcze, bo w momencie jak będziemy na górze, to też będziemy mieli większą szybkość przejść. No ale dobra, najpierw może teraz sobie przejdźmy wytrzymałość. Ja bym dał tutaj. No i w cardio dajmy trochę. Tą regenerację cardio też się przyda, ale dlaczego mówiłem o tych atutach? Czekaj, nie, nie atuty, dobrze mówię? Ruchy. Obalenia. Poczekajcie. To są obalenia, tak? Obalenia nie. To są parter, właśnie, wstawanie, zobaczcie. Wstawanie w BJJ mam na poziomie drugim. Wstawanie w zapasach też mam na poziomie drugim.
Jeżeli chodzi o poddania, to akurat to nas nie interesuje. Kombinacje, nie wiem, gdzie to było. Nie wiem, gdzie to było. Czekajcie, czekajcie, obalenia. Aha, obalenia za nogę, za nogi. Obalenia w zapasach, w ogóle trzeci poziom. Ale nie wiem, gdzie się patrzy tą obronę przed tym. Gdzie ja to mam? A, wstawanie. 2-2, ok. Przejścia w parterze, właśnie. W BJJ i w zapasach mam poziom trzeci przejścia, <laughs> żeby mógł łatwiej uciekać z tego. To się wszystko na treningu wyrobiło. No i tak. Jeżeli chodzi tam o ciosy rękoma i innymi rzeczami, no to inne rzeczy, to nie zmieniałem tego na tą chwilę, bo chcę się tylko skupić na obronie przed obaleniami. Dzięki temu będzie mi łatwiej tutaj grać. No dobra. Rozdane punkty. Widzieliście, co mam. Możemy przejść sobie tutaj do pojedynku z Guilherme Gomezem. 10 wygranych, 2 porażki. Nasz zawodnik już nabiera doświadczenia. Ja oczywiście też. Jest mi, wiecie, trochę łatwiej niż na tym samym początku. Ja bym chciał taką grę właśnie jak UFC, tylko żeby to było na zasadach takich dawnych K1, jeżeli ktoś z Was oglądał K1, ogólnie walki bardziej w stójce, żeby, znaczy fajnie by było ogólnie, żeby było takie, żeby gra UFC miała takie dwa tryby kariery, jedno w stójce, a drugie w zapasach, a trzecie na przykład w takim klasycznym UFC, nie? Fajnie by było. Dobra, już jest Marcin Różalski rok starszy, trochę doświadczenia nabrał. Mamy pojedynek z tym zawodnikiem tutaj, którego widzicie. No i co? I ja standardowo spróbuję to rozwiązać w stójce. Na dzień dobry, łokieć. Dobra, uwaga, żebyśmy się tutaj nie... Aj, pięknie w tempo kopnięcie. Uwaga na te kolano. Tak jest. Wow, bloku nie trzymałem. Tak jest. Jak się daje kopać, to trzeba kopać. Ach. To może coś na brzuch, chociaż widzę, że ten tutaj chyba blokuje, czy nie? Nie blokuje, tak? Nie blokujesz, chłopie, to ja cię będę obijał tutaj, wiesz. Wow. Dobra, trzeba uważać, bo ja się, wiecie, podpalę tutaj i zaraz będzie. W sumie to bym... Jedna rzecz. Ale pięknie kopnięcie weszło. Tak jest, a jeszcze to drugie chciałem zobaczyć. Ach, dobra. Dawaj, dawaj tutaj.
Piękne dwa podbródkowe. Aj. Uciekasz, uciekasz, no to musimy cię złapać. Chodź tutaj. Oni wszyscy na wstecznym walczą. Ja rozumiem, że trzeba się ruszać. Tutaj pięknie różal obija mu te kichy. Tak jest. Wow! Ogłuszenie. Dawaj, dawaj. Tu, żeby nie było teraz problemu. Zobaczcie, właśnie to jest to, nie? Jak mnie się nie uważa. Dobra, to zrobimy. Ja mam taki pomysł. Na razie to nie mam żadnego, dobra. Musimy zmienić pozycję. Dobra, garda. Okej. Tylny dosiad sobie tutaj wybierzemy. Dawaj. Ach, myślałem, że uda mi się coś tutaj zrobić więcej. Dobra, zmienię pozycję. Ta, ja i zapasy, nie? Chyba sami nie wierzycie w to, co widzicie tutaj, co się dzieje. Czekajcie. Garda. Półgarda. No ja bym chciał coś, gdzie będę mógł coś założyć, nie? Czekajcie, dosiad górny. I tutaj powinna być balacha do wykonania, dobra. To na treningu ćwiczyłem jakiś czas temu. Dobra. No. Nie sądzę, żeby mi się to udało, ale będę próbował, jak już to, jak go złapałem. Dobra. No. Jest szansa, ale niestety chyba się wybroni tym razem. Kurde, ale się wydostał, ale zobaczcie, jak byłem blisko, co? Ale byliśmy blisko już. Półgarda. Dobra. Chyba zabraknie nam kondycji. Dobra, on nie chce się tam w parterze bawić. No ale dobra, spróbowałem tej balachy. Okej. Ej, no co jest? Szybciej rób te ciosy. Masz łokieć, gościu. Dobra, ja chcę go obalić, bo jestem ciekaw tej balachy. Czy udałoby mi się kogoś pokonać? Chociaż wiadomo, że powinienem to robić. Czekajcie, dosiad górny, to chyba było z tego dosiadu. I teraz balacha. Próbujemy, a co? Kto mi zabroni? Dobra, środek. Lewy, lewy, teraz prawy. Środek. Aj, ale chyba się nie uda, bo jest za dobry w tej obronie.
Dobra. Wydostanie się. Wydostanie się. No ale dobra, spróbowałem. Wstajemy z tego. Dobra, wstajemy. Jeszcze balachy są, powiem wam, takie spoko. Dobra, trafię ładnie kombinacją. Myślę, że on ma za dużo kondycji, żeby takie duszenie weszło, to musiałby być bardziej zmęczony. Ale pięknie tutaj lewy sierp wszedł. Po raz kolejny w tempo. Tak jest. Ach, dobra, chciałem jeszcze na koniec, wiecie, kopnąć go w górę. Ale myślę, że było całkiem, całkiem spoko. Tutaj jeden łokieć wszedł, ale te balachy znaczy balachy, nauczyłem się go na treningu, nie? Już trochę mi łatwiej w temacie. Oczywiście też to jeszcze wymaga umiejętności, ale pięknie te dwa podbródkowe. Aj. Tak jest. Wiecie, no, co do poziomu, może się dla kogoś wydawać, że ten poziom jest jakby za łatwy, nie? Ale uwierzcie mi, że w UFC już na tym poziomie będzie dużo trudniej. To jeszcze są przeciwnicy, na których ja mogę trochę sobie tutaj moje umiejętności podnieść i poćwiczyć, tak? Później już nie będzie tak łatwo. Wow, i na wątrobę tutaj ładnie weszło. Ach. No, będziemy musieli go kończyć tutaj ciosami w korpus. Ewentualnie może jakieś kolanko. Dobra. Dobra, jeszcze. Jak ta moja kondycja, jeszcze się trzymam, ale to przeciwnik już chyba się poddał. O, bo powiedział poddał się, no to macie jak się poddał. Tak się poddał, że jak mi zasunął podbródkowego, to od razu mnie zgięło w pół. Trzeba uważać, bo tu wiecie, poddał się. Może być zaraz rebus. Ach, tutaj na dół i z góry. Taki cepik ładny. Cyk. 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 Ale nie weszło tak, jakbym chciał. Wow, znowu jestem ogłuszony, widzicie? Widzicie, nie ma tak łatwo. Chodź, to ty łobuzie jeden. Aj. Dobra, spokojnie, spokojnie, bo się... Dobra. Okej.
Dobra. Dawaj go tutaj. Dobra, mam kondycji tak średnio, ale okej, na spokojnie. Wow. Tutaj się teraz on teraz się wcisnął na moje podbródkowe. Wstawaj, wstawaj gościu, ja nie będę się tutaj... Wow! Sierpowy przednią ręką wpadł tam na poziom drugi. A, nie trafiłem teraz. Tak jest. Wow. Ale mu teraz się nadział na ten cios. Oho. Trzeba uważać, bo nam okopuje te nogi. Piękny lewy sierp. Znowu w tempo drugi raz. Dobra, bo trzeba mu ten bebech, bo przepraszam was. Trzeba mu te kichy trochę obijać. Uciekamy z tego klinczu, uciekamy. Chyba że można zrobić tak jeszcze. Patrzcie, czego... Można jeszcze pyk. Jep, widzicie? Takie coś tutaj się nauczyłem ostatnio. Ale my wstajemy, ja tylko chciałem wam pokazać ten przerzut taki. Się bardzo łatwo robi. Łapiecie typa i R1 z krzyżykiem, tylko musicie go złapać. I taki przerzut, o. I jeszcze raz, widzicie? To są takie rzuty judo. Paweł Nastula mógłby się wypowiedzieć w temacie. Ach, dobra, kondycja, bo się tak popisuję, tu popisuję, a zaraz będę miał... Ajajajajaj, sierpowy w tył przednią ręką, trzeci poziom. Koniec. Koniec. Koniec, koniec. Tak jest, pięknie. Marcin Różal Różalski pokonuje kolejnego przeciwnika przez nokaut techniczny tym razem. Te ciosy sierpowe na tułów, poziom trzeci, właśnie mówię wam, dlatego gram, zacząłem o tej organizacji World Fighting Alliance, żebym mógł sobie tych umiejętności trochę podnieść poziom. I tak widzicie, zaczyna to procentować. Kolejny wygrany pojedynek, bardzo się cieszę z tego powodu, mam nadzieję, że wy też się cieszycie. Oczywiście, jeżeli wam się odcinek podobał, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, napiszcie w komentarzach, co sądzicie. Nie zapomnijcie oczywiście kliknąć dzwona, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Ja bardzo wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach z gry UFC 4, gdzie Marcin Różal Różalski roznosi swoich przeciwników. A co? Kto nam zabroni, tak? Jeszcze raz dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia. Hej, hej.